Witam serdecznie. W tym filmie opowiem, dlaczego dla dwóch takich samych konstrukcji, pozornie tak samo obciążonych, otrzymujemy inne wytężenie. Zapraszam. Mamy cztery pręty połączone w pary okładzinami. Na okładziny nałożymy obciążenie powierzchniowe na konturze o wartości minus dziesięć kilopaskali w układzie globalnym. Mogłoby ono symulować śnieg. Na drugą okładzinę nałożymy takie samo obciążenie w układzie lokalnym. Zobaczmy, co nam tu się stało. Mimo że pierwsze obciążenie jest w układzie globalnym, zgodnie z osią Z, a drugie w lokalnym, zgodnie z tą osią Z, to wyświetlają się tak samo. Sprawdźmy, czy na pewno wyniki potwierdzają to, że te obciążenie jest inne od tego. No tak, tutaj mamy inny moment niż tutaj. Nieznajomość tego błędu może prowadzić do pewnych trudności, problemów, na przykład kiedy będziemy chcieli obciążyć dach hali, okładzinę na tym dachu, obciążeniem zgodnym z lokalnym układem współrzędnych, to wyświetlać się nam będzie to w ten sposób, czyli nie jak z lokalnym, tylko jak z globalnym. I będziemy się głowić, dlaczego tak jest. Być może nie będziemy pewni, czy te wyniki obliczeń są dobre i dlaczego tak się dzieje. Tymczasem błąd tkwi jedynie w wyświetlaniu tego obciążenia. Mam nadzieję, że w przyszłości przyda Ci się ta wiedza. Zachęcam do subskrybowania kanału i pozdrawiam serdecznie.